Dobry wieczór Państwu! Krzysztof Ibisz!
O nie.
E, ja mam pytanie. E, no bo na przykład y, nie ma żadnego urządzenia, żeby to rozwiązywać, tak sobie podważyć? To się robi palcami? To ja chyba wolę poręczować niż deporęczować. To już wiem to.
Piękna pogoda. Idealny dzień, żeby zacząć zmiany w swoim życiu. Pełna energia. Skądś to trzeba wziąć? dziesięć razy w tygodniu. Fitness, sport dla zdrowia i dobrego samopoczucia, żeby była moc. Nie ma żadnej ściemy.
Nie ma żadnej ściemy, nie, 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 nie.
Nie proponuję życia jak modelki na liściu sałaty, tylko
Jajka, pomidory. Powiedz mi, jak mam żyć.
racjonalne żywienie, pięć posiłków dziennie.
Chcę być młody tak jak ty.
Uśmiech, moc, fitness.
Sport.
I co teraz?
Je, je, jedzenie. A może trawka?
Narkotyków nie biorę, nie brałem, jestem przeciwny.
A chociaż...